Siemanko, cześć, z tej strony Dominik, jest ze mną Czarek.
Siemanko.
Kolejny odcinek rozmowy o rynkach. Zapraszamy Was do zaobserwowania nas na naszych socialach, na TikToku, na YouTubie, na Instagramie oraz na Twitterze. Zaraz przejdziemy sobie do TradingView. Jesteśmy na TradingView, widzimy tutaj Bitcoina w parze z USDT. Bitcoin <clears throat> kosztuje ponad 107 tysięcy, 147 dolarów. Jeśli chodzi o Bitcoina, to ostatnio miał delikatny spadek ze względu na sytuację na Bliskim Wschodzie, natomiast szybko w miarę możliwości odrabia stosunek spadku. Naprawdę spadek zaczął się gdzieś tak w tamtym tygodniu, bodajże w czwartek, środę. I jeśli chodzi o ten spadek, to tak jak pokazywałem, tylko na dniówce, on zaczął sobie zjeżdżać, zjechał do tak naprawdę 5, 6, 7%. I od tego momentu zaczął sobie jakby odrabiać swój stosunek. Nie jest to odrobienie do 10 tysięcy dolarów, ale widać, że się cały czas wspinamy. Jeśli chodzi o Ethereum, to jest to podobna sytuacja jak na Bitcoinie. Też mieliśmy spadki, zaczęły się one wieczorem. I też widać tą siłę, że ktoś tam to odkupuje, natomiast nie ma tutaj odrobienia poziomu z 2875 dolarów, ale nie ma też mocnych, mocnych spadków. Jesteśmy w zakresie cenowym, tak jak widać.
Konsolidacji.
Coś, jeszcze raz?
Konsolidacji.
Konsolidacji, dokładnie. Jeśli chodzi o dominację Bitcoina, no to ona znowu wzrosła do góry i pnie się dalej ku górze. Widać tutaj na razie jakiś sygnał, które będą wskazywać na kolejne spadki dominacji, natomiast trzeba to, tak jak wcześniej mówiliśmy, po prostu obserwować. Przejdziemy sobie do ropy. Jeśli chodzi o ropę, to ropa bardzo mocno ropa poszła tak naprawdę no też 12, przełom 11-12 czerwca. Biła ona tak naprawdę do tej świecy to będzie 16%, natomiast gdzieś tutaj to będzie 10, między 10 a 12%. Delikatnie zeszliśmy na dół, natomiast nie widać kontynuacji tej korekty, tylko widać, że raczej będziemy chyba próbować znowu wybijać się w górę. Chyba że na Bliskim Wschodzie coś się wydarzy, coś związanego z dealem, z pokojem. Raczej wydarzenia, które czytamy w internecie, nie wskazują na to. Czy chciałbyś coś, Czarku, dodać na ten temat?
No nie, ropa raczej nie rośnie już. Została tam, gdzie jest. Jak pojawiły się informacje, że będzie możliwy, że Iran jest chętny do zawarcia porozumienia pomiędzy właśnie w obecnie trwającym konflikcie, to mieliśmy spadki, no i teraz, jako że pojawiają się nowe plotki, to mamy ponowne wzrosty, ale o tym opowiem później.
Dobra. <clears throat> Jeśli chodzi o Hype, Hype to jest bardzo ciekawy projekt, jak na tą hossę. No to Hype trzyma się, tak jak widzicie, na 42,42. Też miał korektę jak każdy z coinów, natomiast jakby poziomy cenowe świadczą o sile tego altcoina. <clears throat> Ja jestem ciekawy, czy będziemy dalej atakować kolejne ATH, no bo ostatnim ATH było niecałe 46 dolarów. Jesteśmy aktualnie na CoinGecko, pokażemy Wam aktualny ranking kryptowalut w Gecko. <clears throat> Jeśli chodzi o ostatnie 7 dni, no to z takich bardziej znanych coinów widzimy pozytywny wzrost na Uniswapie, na Hyperliquid, na SPX 6900. No wiadomo, BTC Cash. <clears throat> Każdy zna raczej.
Ciągle hype na górze. Co patrzymy, to zawsze hype jest najwyżej.
Każdym razem.
To pokazuje, jak
Pewno zawsze. Wtedy też patrzyliśmy, to one są zawsze z reguły w top 10, więc ten projekt naprawdę cały czas ten kapitał napływa. Zobaczcie, tam jest 14 miliardów kapitalizacji rynkowej. No więc tak. No, a jeśli chodzi o naszą topkę, no to tutaj raczej się nic nie zmieniło. <clears throat> Dalej te same tokeny.
konsoliduje, więc
Jeszcze raz?
wszystko konsoliduje, nie ma żadnych zmian teraz, nie ma żadnego przepływu kapitału, kapitał raczej stoi.
Nie. Dokładnie. Jedyne co, no to możemy to zaobserwować w hypie, tak? Że ten kapitał tam dopływa, że cały czas jest w tym trendzie. Natomiast inne coiny, tak jak Czarek powiedział, konsolidują, to się nic nadzwyczajnego nie wydarzyło. Przejdźmy sobie teraz do ETF-ów. Jesteśmy przy ETF-ie na Bitcoina. Jeśli chodzi o napływ kapitału w ostatnim tygodniu, w tamtym tygodniu to jest 1 368 milionów dolarów, czyli to jest no, naprawdę dosyć sporo. Jeśli chodzi o Ethereum, to w tamtym tygodniu napłynęło nam pół miliarda dolarów w samym ETF-ie. No i wydaje mi się, że ta kontynuacja będzie dalej. Był jeden dzień, to 13 czerwca, gdzie odpływ był na poziomie 2,1 miliona dolarów. Ale to widzę, z tego co zauważyłem, to było spowodowane tym, że większość ETF-ów w ogóle nic nie kupowała, nie sprzedawała, to były bardzo małe kwoty outflow związane z Fidelity, Grayscale, więc no to widać po prostu.
No, Grayscale kupował akurat, tylko chwili.
Grayscale akurat kupował, tak, natomiast Fidelity sprzedawało 8,8 miliona. Za 8,8 miliona dolarów.
Mhm.
No zobaczymy, jak się będzie rozwijał ten tydzień. Natomiast wydaje mi się, że jeśli chodzi o ETF-y, to jest na tyle i możemy przejść do newsów.
Przechodząc do news ze świata, mamy kontynuację konfliktu, o którym informowaliśmy na koniec zeszłego tygodnia w piątek. I tak, doczekaliśmy się jednak odpowiedzi Iranu i teraz mamy wymianę ciosów. Izrael cały czas bombarduje samolotami tak naprawdę całą dobę. Iran odpowiada głównie wieczorami salwami rakiet, która część się przedziera, część nie. Jakieś tam straty są. I tak, co najważniejsze z tego konfliktu w kontekście rynków, to po pierwsze Iran zasugerował tak naprawdę już od weekendu, że jest gotowy, jeśli Izrael przestanie atakować, do podjęcia rozmów pokojowych. Zaznaczył, że nie będzie to pod ostrzałem rakiet, czyli Izrael musi przestać atakować i wtedy Iran może po prostu zdeeskalować i zawrzeć pokój. Ale co jest ważne, Izrael tak naprawdę, Netanyahu, czyli przywódca Izraela, nie jest skłonny, sugeruje, że będą to ataki wielotygodniowe i co jeszcze ważniejsze, wiele na razie tak naprawdę tylko izraelskich źródeł sugeruje, że bardzo blisko do włączenia do konfliktu są Stany Zjednoczone, czyli staną po stronie Izraela, no i to będzie tak naprawdę duża eskalacja, która odrzuci praktycznie jakiekolwiek szanse na pokój, chyba że jedyną szansą na pokój tak naprawdę szybko będzie, że Iran przyjdzie na kolanach i będzie prosił o ten pokój. Także jak teraz najważniejsze w kontekście tego konfliktu jest to, czy włączą się USA, bo to zdecydowanie zmieni, to będzie miało wpływ na rynki. I jak przejdziemy na tą ropę, którą wcześniej oglądaliśmy, przełącz Dominik, na TradingView, bo tu będzie wszystko dobrze widać, bo ropa najlepiej pokazuje, co się dzieje na tym konflikcie. I tak, mamy tutaj godzinówkę, zejdź na sam dół, na sam dół. Tak naprawdę to jest poniedziałek, jeszcze tam od też tam, gdzie byliśmy najwyżej, nie ten najwyższy, tylko ten drugi szczyt, ten na czerwono świeczka, drugi w prawo, o. Tu w lewo troszkę, w lewo, żebym zobaczył datę. Tak naprawdę z niedzieli na poniedziałek były właśnie informacje, że Iran jest gotowy do rozmów, ale teraz pojawiły się plotki, że USA na razie podawane są tak naprawdę, podają to tylko źródła izraelskie, przynajmniej ja to znalazłem. Z amerykańskich jeszcze nie widziałem wiarygodnych źródeł, no ale izraelskie sugerują, że USA mogą się włączyć, no i mamy teraz podbitkę. Chociaż jak przełączmy może na SP500. SP500 masz gdzieś? Masz. Tylko poczekaj, co to jest za wykres? To nie jest ten wykres, US 500 wpisz. On będzie wygodniejszy. Tutaj widzimy, że tak naprawdę weź na 4-godzinówkę.
Że tak naprawdę nic złego się nie dzieje. Rynki na razie nie spodziewają się eskalacji, a w takich sytuacjach zawsze lepiej patrzeć na rynki. Także tu nic złego nie widać, chociaż no po tych plotkach, że USA mają się włączyć, były te lekkie spadki, ale obecnie no, nie widać dramatu na rynkach, także trzeba obserwować, ale nie wygląda to wszystko źle. To samo na Bitcoinie mam odbitkę i też tam wygląda całkiem sensownie. No, były te początkowe spadki, zostały wywołane i później tak naprawdę już powoli, powoli sobie odrabiamy. I tak naprawdę czekamy na rozwój dalszych wydarzeń. I tyle, wystarczy. Z ważnych informacji w tym tygodniu będzie miało miejsce spotkanie Fed Meeting pod przewodnictwem Jerome Powella. Dokładnie decyzję o zmianie lub pozostawieniu stóp procentowych otrzymamy o 20 w środę, czyli jutro, a następnie pół godziny później o 20:30 będzie miała konferencja Jerome Powella, która będzie być może jeszcze ważniejsza niż sama decyzja o stopach. I tak, niestety Polymarket padł i nie da rady teraz stworzyć strony, ale jak patrzyłem jeszcze wczoraj, to szanse, które wyceniali inwestorzy, to było, że na 98% decyzja o stopach będzie pozostawienie ich na obecnym poziomie. 2% było na obniżkę, a poniżej 0,1 na podwyższenie stóp procentowych. Także decyzja jest raczej jasna. Jeśli nie będzie wielkiego zaskoczenia, to stopy pozostaną bez zmian. No i jak zwykle będziemy wtedy czekać na konferencję, co Jerome Powell powie, jakie są plany, jak on widzi rynek, jak Fed jako instytucja widzi, jak projektuje przyszłość i co widzi, czy dalszy wzrost inflacji, czy nie, chociaż odczyty były bardzo pozytywne. No ale to daje do myślenia, że odczyty są bardzo pozytywne, inflacja bodajże już w USA na poziomie 2,4%, a stopy są wysoko, tak jak są prawie 5%. Także teraz są dodatnie stopy procentowe, no i zobaczymy, co z tym zamierza zrobić Fed. Także czekamy w środę o 20, a później, pół godziny później dostaniemy odpowiedzi. I rynek znowu, trzeba się spodziewać, że w tym okresie będzie duża zmienność na rynkach, także warto pozabezpieczać swoje pozycje.
Niestety za pierwszym razem, kiedy nagrywałem tego newsa, <laughs> nie kliknąłem mikrofonu i po prostu nagrało się wideo, nie nagrało się audio, więc wracamy do newsa związanego z Tronem. Tron chce dopiąć deal z firmą SRM Entertainment. To jest firma, która jest związana ze sprzedażą zabawek. Jest notowana na giełdzie Nasdaq na rynku tradycyjnym. Jeśli chodzi o tą firmę, o tą spółkę, to jest to, tak jak powiedziałem, spółka związana z gadżetami, zabawkami dla dzieciaków. Mają swój sklep internetowy, a Tron, ich owner Justin Sun wpadł na pomysł, że zrobią fuzję Justin Sun zainwestuje kasę w tą firmę, no i będzie chciał w ten sposób też dostać się na rynek tradycyjny, na Nasdaqa. Jeśli chodzi o Nasdaqa, to ta firma po ujawnieniu tej informacji zrobiła bardzo duży, bardzo duży profit. Tak naprawdę to była jedna sesja na rynku tradycyjnym. <clears throat> No i tak jak widzicie, jest to niecałe 700%. No, Justin Sun wymyślił sobie, że kupując taką firmę, dostanie się na ten ticker i będzie po prostu tą firmę zmieniał na nazwę Tron Incorporated, natomiast wszystko zależy od SEC-u, czy SEC zaakceptuje zmianę struktury firmy i czy to wejdzie do łask rynków tradycyjnych. Mi się wydaje, że nie, że to jest za duża kombinacja i nie może tak po prostu ominąć IPO. Natomiast nie mam aż takiej wiedzy prawnej, jak to działa w kwestii regulacyjnej, więc tak naprawdę pozostaje nam nic, tylko to obserwować, czekać na rozwój sytuacji związanej z tymi firmami. Dobra, jeśli chodzi o Wietnam, Wietnam chce wprowadzić legislację odnośnie kryptoaktywów oraz sztucznej inteligencji półprzewodników od 1 stycznia 2026 roku. Wietnam ma problemy z oszustwami kryptowalutowymi, jest to problem powszechny na świecie, więc jakby nie jest to pierwszy i ostatni kraj, który będzie miał takie, a nie inne sytuacje. Natomiast wielkim plusem jest to, że już mają opracowaną legislację odnośnie krypto, no i wprowadzają ją z nowym rokiem do łask rynku. Jest to bardzo dobra informacja też między innymi dlatego, że to jest jeden z pierwszych krajów, który wprowadza takie, a nie inne regulacje kryptowalutowe. Większość krajów raczej dopiero rozmawia na ten temat, aniżeli ma jakiś plan, który ma wejść w życie. A tutaj już wiemy, mamy jasną i klarowną sytuację, że od 1 stycznia tak naprawdę będą ulgi podatkowe, regulacje dla kryptoinwestorów sektora sztucznej inteligencji oraz półprzewodników. Z naszej strony to jest tyle. Zapraszam Was do zaobserwowania naszego TikToka, na Instagrama, na YouTube'a oraz na Twittera. Tam też również możecie obejrzeć treści związane z geopolityką, z finansami, z kryptowalutami. To by było na tyle. Ze mną był Czarek.
Dziękuję.
Dziękujemy za uwagę i słyszymy się tak naprawdę pod koniec tygodnia. Dzięki.